Coś ci powiem. Głoszę Ewangelię, bo On powiedział: głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, ale nie będę cię przekonywał intelektualnie, bo On powiedział, że pereł się nie reklamuje. Nie reklamuje się pereł, rozumiesz? Musisz rozpoznać prawdziwy skarb. Na drodze do tego skarbu będziesz miał 1000 muchomorów, które będą soczyście się przed tobą prężyć. Muchomory twojego życia. I ty będziesz musiał zdecydować. Ty będziesz musiał podjąć decyzję. Jeśli uwierzysz w to, że On przelał swoją krew i zmartwychwstał, będziesz nowym stworzeniem, narodzisz się na nowo. Nie z religijnego rytuału, że tak ci ktoś powiedział. Tylko dlatego, że twoja stara natura umrze. Będziesz zanurzony w śmierć Jezusa i w Jego zmartwychwstanie. I będziesz żył jako nowy człowiek, zjednoczony z Bogiem.